KręcimyInowrocław.
Siema, moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob. Dzisiaj tak bardziej naukowo, ponieważ zadałem pytanie mieszkańcom Inowrocławia, co zamarza szybciej? Gorąca woda czy raczej zimna? Jakie padły odpowiedzi? Oglądajcie koniecznie. Co zamarza szybciej? Gorąca woda czy zimna woda?
No, zimna, wiadomo.
Zimna woda.
A dlaczego zimna akurat?
Bo szybciej ma do zera.
Co zamarza szybciej? Gorąca woda czy zimna woda?
Gorąca woda.
A dlaczego gorąca akurat?
Nie wiem.
Co zamarza szybciej? Gorąca woda czy zimna woda, twoim zdaniem?
Żadna.
Na pewno?
Na pewno.
Gorąca.
Wydaje mi się, że zimna.
Na pewno?
Myślę, że tak.
A dlaczego?
Ponieważ gorąca woda musi jakby ostygnąć najpierw, a potem dopiero zamarznąć? Tak mi się wydaje.
A co według was zamarza szybciej? Gorąca woda czy jednak zimna? Piszcie koniecznie w komentarzach. No i co? Widzimy się niedługo. Siema i miłego dzionka.